Widzowie, w dzisiejszym filmie gramy w gierkę, która mnie bardzo zaciekawiła ilością ludzi, w którą ile gra ludzi w tą grę. Naprawdę sześć milionów ludzi gra, to ty, tyle na update'a kurna w stylu gra, co tutaj. No nie? Naprawdę sześć milionów ludzi codziennie tu gra. Więc zapraszam do gry. Y, ona się nazywa, już wam mówię. Ona się nazywa, czekajcie, bo żem zapomniał. Y, ona się nazywa, no zapomniałem, widzowie. Ona się, czekajcie, zaraz tu przyjdę, tylko kurde. O, zaraz przyjdę, bo muszę zamknąć drzwi. Już jestem. Dobra, zaczynamy sobie. Ja tutaj troszkę pograłem, bo próbowałem nagrać film, tamten mi nie wyszedł troszkę. I po prostu, no przepraszam was, że już trochę tutaj mam, ale mam nadzieję, że mi wy, wybaczycie, bo naprawdę, oj, przepraszam, bo naprawdę staram się dla was, codziennie filmy wstawiam i naszym celem będzie pięć tysięcy po, po te, dzisiaj. <clears throat> Jeśli to wbijemy, możemy zakończyć dzisiejszy film. I o co w tej grze chodzi? Patrzcie, musicie kupować takie coś. Na początku to po prostu macie startowe jedno to i musicie postawić je w tym miejscu, po najlepiej, albo w tym właśnie. O. Ja sobie teraz tutaj zrobię taką maszynę jeszcze z-, zauważyłem. A nie, bo się nie... A, no tak, nie, zapomniałem, że się tak nie da. Zapomniałem, widzowie. Ale mm, mniejsza z tym, mniejsza z tym. Musicie takie kupować i po prostu musicie... To jest prosta gra ogólnie, tylko ciężka, bo to trzeba dużo myśleć. <clears throat> Trzeba po prostu postawić jakieś te, o, widzowie, na przykład. Ale w ogóle nie przedłużajmy i zacznijmy w nią grać. Bo ja tu gadam, a nie gram w tą grę bardziej. A teraz w ogóle robimy, widzowie, Powiększamy, teraz widzowie powiększamy nasze, naszą ulicę. Tak to mogę nazwać. Choć nie wiem, jak wy nazywacie. Napiszcie y, w komentarzu po ostatnio, y, na ostatnim filmie. W ogóle y, na ostatnim filmie, że zginął tak szybko. To był speedrun. I, i chciałbym, żebyście napisali tam Bambik Leon, Bambik Leon, hashtag Leon, hashtag Leon, aby y, maksymalnie tego filmu zasięgi powiększyć. No pomóżcie, ale naprawdę, dzięki wam mogę się bardzo wzbić i jeśli pod tym filmem zostawicie trzy lajki. Czekajcie, prawa autorskie. Dobra widzowie, mamy już sześćset dolarów kolejne i kupujemy kolejne właśnie, kolejne przedłużacze, co pozwoli nam na większą ilość zbierania kasy. A to jest chyba najważniejsza rzecz w tej grze, mi się zdaje. Kasa to jest najważniejsze, co można mieć w tej grze. Po prostu nie ma ważniejszej rzeczy. O, w ogóle ile ja mam tego, widzowie, naprawdę. Mam tyle tego. W ogóle... <laughs> A w ogóle musimy sobie sprzedać tutaj znów. Kurna, tak dużo kasy z tego leci. Maniuny. Bidos, bidos, bidos. Jeszcze raz bidos. Po prostu bidos, bidos, bidos. Co to jest? Kurde, czekajcie, bo mi się przycisk zaciął. O, dobra. Co jest? Nie, nie, nie wiem, co się dzieje z moim przyciskiem. Tak czy siak. <clears throat> Ulepszamy sobie naszą farmę znów, dokupując to, tą drogę, można powiedzieć, i kupując kolejne dwa, co nam pozwoli na większą ilość money money. A money money, tak jak mówiłem, jest ważne w tej grze bardzo. To jest je, e, główna rzecz w tej grze dokładnie. Dobra, widzowie, zarobiłem sobie trzysta sześćdziesiąt cztery dolce i <clears throat> mam zamiar za te trzysta, czterysta dolców kupić kolejne przyspieszacze, które są naprawdę ważne. Bro, czekajcie, po mnie mała, a mama woła.
Dobra, widzowie. <clears throat> Mamy kolejne czterysta dolców i dokupujemy kolejne przyspieszacze. Nie, jakie przyspieszacze? Ja jestem głupi na głowę. Jestem walnięty na głowę. Dobra, ale jakby nie było, to robimy sobie nową farmę. Bo musimy teraz tutaj zacząć, bo tam jeszcze mamy miejsca, chociaż jeszcze mogę coś zmieścić, ale już raczej widzowie kochani nic nie zmieszczę. Widzicie, dosłownie dwa te, a tutaj jeszcze o, jeszcze może nawet jeden by się zmieścił, nie wiem. Ale może. Jak dacie lajka, to się zmieści, no. Nie kłóćmy się, no. Dacie lajka, to się zmieści. Nie dacie lajka, się nie zmieści. <clears throat> Hashtag reklama. Widzowie, mam pierwszy tysiak. I za ten tysiak zaraz sobie kupimy piece i ulepszymy z wami pierwszy raz w jakiś inny sposób tą farmę, a nie tylko dodawaniem tego główienka małego. Dobra, jesteśmy gotowi? Jesteśmy! Jesteśmy! To kładziemy dwa takie, przez co robi nam się, widzowie, robi nam się dwa razy coś lepszego. W ogóle mam do kupienia puste wiadro, czy jeszcze nie? Bo chciałbym. Ile? Za tyle to ja sobie mogę matkę kupić. Widzowie, za tyle to ja sobie mogę matkę kupić. To już wolę tą lawę i wodę zalać, niż... <clears throat> Jo, jo, kurde. Tutaj fajczę. Wykorzystywać w jakiś sposób. Ja pierdzielę, tyle mi się robi tutaj tych. Nie wiem, czy nie zrobić tak, że po prostu yy, tutaj wykręcimy. Ale to chyba bym potrzebował więcej miejsca, tak? A nie. Akurat. I teraz musimy... <coughs> Patrzcie, jaki sprint mam. W ogóle mam jeszcze jedno konto, gdzie tam mam takie rzeczy O P, ale zrobiłem dla was nogę, żebyście mogli tą przygodę ze mną spędzać. Naprawdę doszanujcie to, bo usunąłem tamte konto tylko dla was.
Tylko i wyłącznie dla was, żebyście mieli bardzo dobry film z tego. Mam nadzieję, że bardzo dobry. Jeśli bardzo dobry, to się cieszę. Jeśli nie dobry, to się smucę. W ogóle pod ostatnim filmem dodałem pierwszą okładkę, jaką był kot. Naprawdę. Najgłupsza okładka, jaką mogłem widzieć w życiu. Wiem. Wiem, że to głupie, co zrobiłem. Ale może wam jakoś przejdzie. Widzowie, zarobiłem kolejne stówę i kupujemy właśnie sobie takie coś, żeby móc zejść w dół. Ja chcieć zejść w dół, żeby, żeby coś na pewno być. Żeby coś na pewno być. Jak wy mnie nie rozumieć, to wy mnie nie rozumiecie. Jak wy mnie rozumieć, to wy mnie rozumiecie. Co ja sem zrobił? Ja jestem głupi na ryja. Dajcie mi to dobrze włożyć. O, brawo, Sigiemka jestem. Tylko, że na odwrót. Włożyłam to, widzowie, <laughs> naprawdę. Czyli jednak Sigiemką nie jestem. Dobra. Odpalamy sobie. Tu musimy zrobić takie coś, żeby nam... <clears throat> Nie. No jednego mi widzowie zabrakło. Jednego. Naprawdę. I ostrzegam się już trzeciego grudnia. Uważajcie, bo mi się może dźwięk zmienić na kamerce, więc e, to nie będzie żadna podróba. Tylko ja, tylko po prostu sobie kupuję nowe, bo ten sprzęt jest, jest taki kurna wymęczony. I po prostu kupuję sobie nowy. Na urodziny, żeby nie było. Trzeciego mam... trzeciego grudnia mam urodzinę. Jak będzie trzeci grudzień, możecie mi napisać w komentarzach sto lat, bo będę nagrywał odcinek. Zostawię serduszko. Zostawię serduszko na pewno. To muszę uznać, że zostawię serduszko. Dobra, widzę, mam dwa tysiące. Pierwsze moje dwa i pół tysiąca już dokładnie mogę powiedzieć. I zaczynamy robić coraz trudniejsze rzeczy. W ogóle, czemu ja tego nie... Czemu ja tego nie... Nie, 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 nie robię następnych tych. Jak kupię dwa, to... To okej, to akurat będzie. Na wszystko. Czyli to musimy usunąć. Tutaj dodać. <coughs> Przepraszam. I tutaj wstawiamy pierwsze. Nie tak! Jestem głupi.
Ile razy się jeszcze przezwę dzisiaj, to nie wiem, ale ileś chyba się przezwę. Dobra, widzowie, wydałem te dwa tysiące na coś, co może mi się przydać. A tą rzeczą jest kolejne. To i czajcie, że teraz mi będzie dwa. Nie, nie dwa, sorry. Yy, muszę to odszczekać niestety, łaf, łaf. I nie dwa, tylko to mi będzie dawać teraz trzynaście dolarów. Nie, siedemnaście, przepraszam, jeszcze raz. Teraz to. Czy teraz to, tak? I uwaga, a nie, czternaście dolarów. Ja nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje, naprawdę. Dobra, widzowie, pierwsze trzy tysiące! Pierwsze trzy tysiące, nareszcie. <laughs> Nareszcie pierwsze trzy tysiące mamy. To jest już dużo. O, cztery tysiące, widzowie! To jest powoli koniec tego filmu. Będę z wami tutaj czekał po prostu. No bo nie ma co robić, no wiecie, no. Co bym robić przez ten czas, no. Tutaj w ogóle zrobiłem, jakbyś nie, nie widzieli takie coś. Porąbane, porąbane. <clears throat> A to takie moje sztuczki. Z moich kont, na których gram wieki. Już. Polecali tą grę koledzy i ja już grałem w nią. Ja już jestem mocny, już mam widzowie drugiego rebirfa. Pochwalcie się w komentarzach, jakiego wy macie. O, widzowie, zarobione pięć tysięcy. pięć tysięcy w dzisiejszym odcinku to, tak jak mówiłem, koniec. Jeśli pod tym odcinkiem wbijemy trzy lajki, to nagrywam kolejny film z tej gry. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Dziękuję za oglądanie, nie przedłużam.